Cześć! Jeśli chcesz swobodnie mówić o kobietach i mężczyznach po angielsku, to musisz wiedzieć, jak wymawiać cztery słowa: man, men, woman, women. Opowiem Ci więc, jak wypowiadać prawidłowo te słowa i na co musisz zwrócić uwagę, żeby ich w mówieniu nie pomylić. Te cztery słowa, takie niepozorne, są z nami od samego początku, gdy się uczymy angielskiego i w większości z nas sprawiają sporo problemów. Zacznijmy od słowa man, które generalnie ma dwa znaczenia. Mężczyzna, człowiek. Słowo man ma w środku literę A i to A będziesz wymawiał jako A. A. Żeby dobrze wymówić ten dźwięk, musisz szeroko otworzyć usta, tak jak ja teraz. Man, A, A. Otwieramy szeroko buzię, jak najszerzej się da, A. I wymawiamy ten dźwięk A, A, A. Stąd man, man. Ten dźwięk A spotkasz także w innych słowach zawierających literkę A, na przykład w słowie and albo cat, and, cat, man, czyli mężczyzna, człowiek. Jak widzisz, słowo man wchodzi w skład także dłuższych słów, na przykład businessman, congressman, superman. I w tych słowach też man musisz wypowiedzieć w ten sam sposób. Przyjrzyjmy się bliżej. Pierwsze słowo na liście to businessman. Businessman. Akcent pada na początek tego słowa. Business, business, businessman, businessman. Kolejne słowo to Superman. Tak? Po polsku Superman, natomiast po angielsku należy przeczytać Superman, Superman. W amerykańskim angielskim jeszcze wypowiemy to w środku to ry. Superman, Superman. Ostatnie słowo na liście to mankind. Mankind to jest ludzkość, rodzaj ludzki. Na przykład in the history of mankind, czyli w historii ludzkości, mankind. Czyli powtórzmy, mężczyzna, człowiek, pisane przez A, czytamy man, man. Czas na mężczyzn w liczbie mnogiej. Jak widzisz, mamy w środku literkę E i tak musisz przeczytać. Usta Twoje nie będą się otwierały tak szeroko jak w przypadku man, tylko troszeczkę będą węziej otwarte i musisz troszeczkę jakby się uśmiechnąć. Man, man, man. Zwróć teraz uwagę. Jeden mężczyzna, one man, man. Dwaj mężczyźni, two men. Man, men, man, men. Ale nie tylko o mężczyznach trudno nam mówić po angielsku, oczywiście jeśli chodzi o wymowę, ponieważ kobiety też sprawiają sporo kłopotów w wymowie.
Kobieta to po prostu woman, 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 woman. Ten dźwięk, który słyszysz pomiędzy my i ny w słowie woman, to jest tak zwane schwa. Odcinek o schwa, czyli o takim specjalnym, bardzo popularnym, bardzo ważnym dźwięku w wymowie angielskiej, nagrywam jakiś czas temu. Link do niego znajdziesz tutaj. Serdecznie zapraszam Cię i polecam obejrzenie tego odcinka. Czyli tam, w tym słowie woman, jest schwa. Woman, woman, woman. Powiem teraz to słowo troszkę wolniej. Woman, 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 n, n, men, woman, woman. I tak jak w przypadku man, mówiliśmy o słowie na przykład businessman, tak samo tutaj będzie woman, businesswoman. Kobieta, która pracuje w kongresie, na przykład amerykańskim, będzie congresswoman, congresswoman. A policjantka policewoman, policewoman, policewoman. Zwróć uwagę na to, gdzie pada akcent w tym słowie. Nie na pierwszą sylabę, tylko na drugą. Police, police, policewoman. Mówiliśmy o kobiecie, woman, czas na kobiety. Women, women. Zwróć uwagę na to, że w pisowni, tak w transkrypcji fonetycznej, tak jak to słowo się czyta, masz dwa razy ten sam dźwięk. Takie krótkie i, i. To jest krótkie i, natomiast nie możesz przeczytać przez i, we mean, tylko women, women, women. To jest taki dźwięk pomiędzy naszym i a y. Women, women. Powtórzmy więc jeszcze raz. Jeden mężczyzna, one man, man. Dwaj mężczyźni, two men, two men. Jedna kobieta, one woman, one woman. Dwie kobiety, two women, two women. Mam nadzieję, że dzięki temu odcinkowi macie jeden problem z wymową mniej. Serdecznie zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, a także śledzenia Pozytywnej Akademii Językowej w mediach społecznościowych. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia następnym razem. See you!